Dzień dobry. Zabieramy się dzisiaj za sterowanie kierownicą, bo nie działają przyciski. No i co tu trzeba, to co tu trzeba zrobić? Zdejmujemy najpierw poduszkę. Z tyłu są takie sprężynki, trzeba je podważyć śrubokrętem, wyjąć poduszkę, zdjąć kierownicę. Zrobię to i się spotykamy. Poduszka wypięta. Zakładamy narzędź. Możemy wyłączyć stacyjkę. Odkręcamy i zdejmujemy kierownicę. Poduszka zdjęta, kierownica zdjęta. No to teraz osłona tutaj kolumny. Delikatnie sobie podważamy i to musi nam zejść. Odkręcamy sobie teraz sobie te śrubki i zdejmujemy tą dolną osłonkę. Mam nadzieję, że na ostatnim materiale dobrze żeście się bawili. Jak nie mogę odpalić tego trupa. Jakieś hybrydy wymyślali, głupoty. I od dołu jest chyba jedna śrubka. Tak jest, jest od dołu śrubka. I osłonkę będzie można zdjąć. Trzy śrubki. Czy wszystkie śrubki są takie same? Raczej są takie same. No i co tu się dzieje? Osłonka jest na dole. Nie będę tutaj odczepiał tego. Nie ma potrzeby. Odpinamy tu. Odpinamy tu. O.
No i teraz będziemy mogli zdjąć to całe. To jest uszkodzone, moim zdaniem, dlatego nie działa. Tutaj zaczęło to wydawać dziwne dźwięki i się zerwała pewnie taśma. Tak więc odpinam i odkręcam śruby. Tu są od góry chyba śruby, jeżeli dobrze widzę. Albo od dołu są nakrętki, zaraz to sprawdzę. Ok, nie ma żadnych śrubek. Są tutaj takie zapadki. O, z jednej i z drugiej strony. I całe to dziadostwo schodzi. Mam drugie dziadostwo. Jest troszeczkę inne. A już mówię wam, jaka jest różnica. Różnica jest taka, że tak. To dziadostwo ma tutaj wtyk na grzaną kierownicę. Tak więc jeżeli właściciel będzie chciał, będziemy robić upgrade'y. I ma przycisk do asystenta. Ten nie miał. Czy to będzie działać, czy nie? Ja tego nie wiem. Jest aktywny tempomat w tym trupie. Tak więc zobaczymy, co tu się wydarzy. Teraz tak, jak to zakładamy? To sobie pilgnę tu. To sobie tu po prostu wsuwamy. O! I już. I teraz jedyne, co nam pozostało, podłączyć, podłączyć wtyczki. Słuchajcie, mamy wszystko poskładane. Niestety musiałem zostawić stare manetki. Użyłem tylko yy, tego zwijaka. No i co? Skasujmy błędy. Zobaczmy, co powróci. Miejmy nadzieję, że nic. Wszystko się wykasuje. Kontrolki ładnie nam pogasły od poduszki. No i here we go. Działa? Działa. Pięknie. Proszę bardzo, wszystko działa. Ciekawe, czy podświetlenie działa, co? Widać? Moment, zgaszę. Działa. <laughs> No udało się, zadowolony jestem. Co my tu jeszcze mamy za błąd?
Check software version management. No, no coś tu było grzebane. I coś tu nie działa, ale on coś tu mi mówił, ten właściciel, że coś jakieś kodowania zmieniał, ale ja nie wiem, co on zmieniał, tak więc ciężko mi tutaj będzie cokolwiek powiedzieć. Chociaż mam, chyba mam pierwszy skan tego auta przed grzebaniem jeszcze. To bym sobie porównał to kodowanie i może mi się uda coś tutaj, coś mi się uda tutaj zrobić. Zobaczymy. Momencik. Ok, słuchajcie, jestem po jeździe próbnej, wszystko działa jak należy. Błędów brak oprócz pięć F A. Muszę kierownicę przestawić o jeden ząbek, bo jest delikatnie skrzywiona. No jest w tej pozycji, jak się jedzie na wprost, a powinna być w tej. Także jeden ząbek przestawię. No i co? W sumie tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i trzymajcie się ciepło w te zimne dni. Nara.